Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje. Kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Gdy któregoś z was syn prosi o chleb, czy jest taki, który poda mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czy poda mu węża? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, to o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy Go proszą. Wszystko więc, co chcielibyście, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie, albowiem to jest istota prawa i proroków.
Moi drodzy, może ktoś powie, Pan Jezus przecież powiedział, żebyśmy nie byli gadatliwi na modlitwie jak poganie. A dzisiaj słyszymy, proście, a będzie wam dane, kołaczcie, a otworzą wam. Jakby Pan Jezus prosi, żeby nie zniechęcać się i modlić się. Można popaść w różne skrajności. Można popaść w skrajność taką, że się człowiek koncentruje tylko i wyłącznie na sprawach, które chce otrzymać od Boga. Jest skoncentrowany i gada, i gada, i pomnaża te różne modlitwy po to tylko, żeby to coś otrzymać. Ale z drugiej strony może być inna skrajność, że człowiek mówi, no przecież Pan Bóg wie, co mi potrzeba, po co ja będę się teraz męczył, mówił jakieś modlitwy, po co, po co w ogóle chodzić do kościoła, przecież można po prostu wtedy, kiedy się chce, powiedzieć jakąś modlitwę, można pójść do lasu, tam jest lepsza może atmosfera, lepsze powietrze i można się wtedy skupić, ładnie śpiewają ptaki, wieje, powiewa wiaterek, można wtedy doświadczyć jakiegoś uczucia religijnego. No tak, ale czy modlitwa jest po to, żeby doświadczać uczuć religijnych, czy po to, żeby być blisko Pana Boga? Po to, żeby Bóg mógł mnie napełnić sobą. Tak naprawdę modlitwa jest po to, żeby człowiek pod wpływem tej modlitwy doświadczył swojej przemiany. Prawdziwie dobra chrześcijańska modlitwa to ta, która pozwala Panu Bogu w człowieku działać i przez człowieka działać, i przez człowieka obdarowywać też innych swoimi darami. Ludzie, choć skażeni grzechem pierworodnym, doświadczają tego, że są grzeszni, są źli. Tak, to prawda, jesteśmy grzesznikami. Musimy sobie to uświadomić. Jesteśmy źli.
Kiedy widzimy, że tyle zła dzieje się dookoła, widzimy, ilu jest też grzechu, ile jest też grzesznych sytuacji również w Kościele, kiedy widzimy kapłanów, biskupów, kardynałów, którzy popełniają no, straszne grzechy, to mimo wszystko Pan Bóg nie rezygnuje z tego Kościoła. To właśnie w tym Kościele złożył swój największy dar, Jezusa Chrystusa. Tu złożył wszystkie dary Ducha Świętego. Sam Duch Święty jest udzielany. Pomimo tej całej grzeszności i pomimo tego, że jesteśmy grzeszni, jesteśmy źli, też sami potrafimy dawać dobre dary. A tym największym darem jest Jezus Chrystus, który dajemy. Dajemy tym, którzy przychodzą. Przychodzą i proszą nas o Boga, o to, aby mogli usłyszeć Jego słowo, przyjąć Jego ciało, przyjąć sakrament pokuty i pojednania i inne sakramenty. Moi drodzy, kiedy widzimy w Kościele różnego rodzaju kryzysy, trudności, ksiądz kardynał Robert Sarah przygotował książkę na ten temat, czekamy na jej tłumaczenie. I rzeczywiście taką odpowiedzią na kryzys nie są różnego rodzaju spotkania, sympozja, dyskusje, ale przede wszystkim prośba do Boga o pomoc. To jest kołatanie, prośba. Panie Jezu, przyjdź i ratuj swój Kościół. Zobacz, ta arka zaczyna tonąć. Fale różnych namiętności, fale tego świata, fale różnych ataków złych mocy zalewają nas. I potrzebujemy Twojej mocy, aby doświadczyć takiej, takiej obrony, obrony Kościoła. Dzisiaj może jest to taki czas ludzi świeckich, tak jak to było, i to mówił ksiądz kardynał między innymi Robert Sarah, że kiedy większość biskupów było za tym, że Bóg, Jezus Chrystus nie jest Bogiem, tylko jest tylko zwykłym synem człowieczym, że jest człowiekiem, to właśnie świeccy, szczególnie święci i pustelnicy, tak jak święty Antoni Pustelnik, ale to właśnie oni zaczęli wołać, że to nieprawda, my się modlimy, <laughs> doświadczamy mocy. Modlimy się do Jezusa Chrystusa i wielu wtedy doświadczyło objawień. Widziało Jezusa uwielbionego, zmartwychwstałego, który jest Bogiem, który zwycięża złe moce. Gdyby nie był Bogiem, nie moglibyśmy mieć odpuszczenia grzechów, bo tylko Bóg może odpuszczać grzechy. Gdyby nie był Bogiem, to by nie mógł zapłacić za nasze grzechy na krzyżu, bo każdy, kto nie jest Bogiem i umiera na krzyżu, nie mógł płacić za grzechy innych ludzi, tylko za swoje. A jeżeli jest Bogiem, to On rzeczywiście przelał za nas swoją krew i zmartwychwstając pokonał śmierć, pokonał szatana. I my, kiedy o to się modlimy, abyśmy byli w W tej, w tym udziale tego doświadczenia zbawi, zbawienia, to wtedy rzeczywiście stajemy się zjednoczeni z Chrystusem. Modlitwa jednoczy nas z Chrystusem. Uczymy się od Maryi tej pięknej modlitwy. Niech mi się stanie według słowa Twego, uwielbienia Boga. Są modlitwy prośby, ale są też modlitwy dziękczynienia, modlitwy przebłagania. Prosimy o miłosierdzie Boże. Jest taka piękna modlitwa Jezusowa. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Są modlitwy ufności. Panie Jezu, zmiłuj się nade mną. Panie Jezu, Ty się tym zajmij. Jezu, ufam Tobie. Ale też są modlitwy uwielbienia Boga. I to są najpiękniejsze modlitwy aniołów. Oni śpiewają Hosanna, śpiewają święty, święty, święty. To wszystko jest modlitwą. Ale modlitwą może być modlitwa bez słów, modlitwa serca, modlitwa pragnienia, modlitwa spojrzenia. Kontemplacjo znaczy patrzenie. I modlitwa kontemplatywna jest modlitwą ciszy serca, które wpatruje się sercem w serce Boga, w serce Jezusa Chrystusa, serce przebite z miłości dla nas. Jest to modlitwa Maryi, która też sercem patrzy na serce swojego Syna. Moi drodzy, niech to nasze serce bije dla Boga. Niech ono cały czas wpatruje się w obecność Boga. Niech ono będzie czyste, bo tylko błogosławieni czystego serca Boga oglądać będą. Boga mogą Go widzieć na wieczność, a widzieć wieczności Boga to znaczy być w niebie. Tam zobaczymy Boga takim, jakim jest, twarzą w twarz. I tam będzie już tylko modlitwa uwielbienia, modlitwa dziękczynienia. Eucharystia po grecku znaczy dziękczynienie. I każda msza święta już nas zaprasza do tego przygotowywania się do dziękczynienia w niebie. Ale zanim to dostąpi, warto prosić Boga nieustannie, kołatać do drzwi nieba, żeby przyszedł nam z pomocą. Nawet małżonkowie, którzy biorą ślub, dodają do swoich przysięg, przysięg małżeńskich tę formułę modlitewną. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Niech nam wszyscy święci pomagają w tym zbliżaniu się do nieba, do Boga, bo tam, gdzie Bóg jest, tam jest niebo. I niech, niech nam Bóg błogosławi. Niech ten znak krzyża będzie znakiem takiej pomocy z wysoka w tym trudnym czasie kryzysu, abyśmy przeżyli swoje nawrócenie i podjęli walkę duchową, żebyśmy chcieli bronić Kościoła Świętego, swojej też tożsamości, swojej świętości, godności dziecka Bożego przed każdym grzechem. Na tę drogę walki duchowej przyjmijmy Boże błogosławieństwo.
Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.